Czyli witajcie mordeczki, z tej strony Ninja Kubix, a dzisiaj sobie zagramy meczyk Ninja Kubix kontra U F C, znaczy U F C kontra Ninja Kubix za trzydzieści osiem siedem sekund zagramy sobie. Ja wam od razu grafik pokażę. Od razu wam powiem, że do tego meczu, y, będę dla was, y, ciągle nagrywał. Także w piątek nie będzie tylko ten mecz, tylko będą aż cztery mecze. Także, Także może być fajnie. Także lecimy. Także tutaj oczywiście nie będę się żegnał ani nic. Bo będą trzy części po tej. Dobra, lecimy za dziewięć, osiem, siedem, sześć. Lecimy dur. Dobra, dwa, jeden. Startu, start. Ligę lecimy, okej. Okej. O, nie wiem, czy to nie jest puchar. Uuu, nie no, słabiutki mają, ej, widzowie, to może być na S. No nic oczywiście nie będę mówił, że to na S. Bo zaraz się okaże, że oni są lepsi, zaraz. Mogą nam zrobić. Okej, przeciwnicy pierwsi zaczynają. I lecimy. Dobra. sześćdziesiąt pięć procent na nas, a trzydzieści pięć procent na ich. Rzut wolny dla przeciwników. Dobra. Podejdź. Uderzy to nawet na przykład nie mogę defensywy dać ani coś, coś, coś takiego, oczywiście. No, brawo. Dobra, wycofujemy. Dobrze, o to mi chodziło dzisiaj, w dzisiejszym meczu. O, brawo, ładne wypuszczenie. I brawo, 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 brawo. Jest jeden zero dla nas, ale ładna cieszynka, gol. O, nice. Jeszcze cieszynki są jakieś, nie wiem, czy to było kiedyś. Ale damy, że każdego lubimy. Dobra, także let's go. Dobra, jeden zero w krótkim momencie. Ładnie. No. Superancko. Aj, źle, źle, źle. Tak, tak, gdyby tam już później podał, to byłby chyba spalony. Dobra, piętnasta minuta. Panowie, podejść trzeba od razu. Tutaj kamerę możemy zmienić. Mamy kilka meczy, także sobie na pewno zagramy na tej kamerze. Oj, na tej sobie kamerze zagramy któregoś dnia. A dzisiaj sobie nagramy na tej. A dzisiaj sobie normalnie już nagramy. Uuu, dobra, nie ma. Brawo, brawo, brawo. Dawaj, aj, troszeczkę mocniej. Mogłaby być dobra bramka. No, dawaj, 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 dawaj. Główka. Brawo! Co tu mogę? Wow. Tam, o.
Zachwyca się celem Belle. Okej, zachwycam się, wow. Ale brama z główeczki. Nice. Bo to ona to ładna była z główeczki. Robi wrażenie, z daleka trochę to też było. No, brawo. Superancko trzy zero, Belle. B E L, Belle. Jeszcze jedna bramka i ma hat-tricka już. Także może leci po hat-tricka. Spróbujemy, żeby w tym meczu zrobił hat-tricka. Tutaj też mogę złość, jak widzieliście tam. Szkoda, że on... O, on dla przeciwników. Też trochę widać, że chyba jakaś aktualizacja tutaj była. Naprawdę dużo się w tej grze zmieniło. O, o, superancko. Patrz, patrz, patrzcie widzowie. Hat-trick. To jest hat-trick. Hat-tricka mamy. Bell, Bell i Bell. Mamy hat-tricka, let's go, widzowie, w pierwszej połowie hat-trick. Także let's go. Mamy hat-tricka już. Nasz zawodnik ma hat-tricka. No to sobie coś zobaczymy. Składy. Okej. O, damy go zaraz. Dobra, damy go na następną już połowę. Dobra, ciach. Damy go już na następną połowę. O, no. Lufa, brawo, brawo, brawo. pięć zero dla nas. Ale cieszyki. Siuuu. Moje cieszynki fajne. pięć zero, widzowie, jaka przewaga. O, on już drugą bramkę strzelił. Może po hat-tricka chyba leci. Widać. Dobra, to już jest koniec. To już jest koniec, widzowie, pierwszej połowy, także G G pięć zero. No i dobra, to już jest koniec. Okej, out. O, dla nas out. Superancko. O, przerwa. Yy, taktyka. I robimy tak o, o, superancko. Tak. Rozpocznij drugą połowę. Dobra. My zmianę zrobiliśmy od razu. Yy, zmiany taktyki. Także jeszcze zmiany zrobiliśmy sobie. Okej, dobrze. Taloni od razu widzowie ruszyli. Dobrze. O, oj, jakieś lagi były przez chwilę. Ale wszystko okej jest i... Nie, widzowie, od słupka. Aj. No, aj, aj, trochę to zepsuło, ale dobra, pięć zero, także... Tak mi się wydaje, że to już jest easy wygrana, ale nic nie będę mówił. Bo jak tak będę mówił, że easy, easy, to oni zaraz zrobią. Także teraz trzeba się skupić, naprawdę. Żeby im się nie udało nic odrobić. Nie wiem, czy zmiana była zaliczona, czy nie. U, leci, leci, leci. Leci. Sam leci. Eee, żółta kartka, rzut wolny rana.
Dobrze. Okej, dobrze. O, jest ten zawodnik, którego wypuściłem. Okej. No. Aha, dobra, wycofali, dobra. Także dobrze, dobrze. Tak, tak, tak dobrze, że wycofali. Aj, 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 aj. Rzut od bramki. sześćdziesiąta minuta. sześćdziesiąta pierwsza minuta, pięć do zera. Także robi to wrażenie. Nawet mogę do kogoś udostępnić ten mecz. Żeby jakiś mój znajomy mógł to obejrzeć. Także lecimy. No. Oj, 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 oj. Teraz leciutkie kłopoty są naszych. O, brawo. Nie, no widzowie, my to dobrze jesteśmy. Tak i tak trochę meczy mamy tam przegranych. Niektóre mamy, ale tak na szczęście leciutko, także po jeden zero mamy przegrane. Po jeden, dwa, trzy mamy tak przegrane. Później, później wam pokażę. Al, no, później wam pokażę. O, o. No, weź wal. Ajajaj. Później wam pokażę. Że mamy tak malutko, no trochę przegraliśmy. A niektóre wygraliśmy. Albo i remis. Aj. Ajajaj, out dla nich. Także nawet nam dobrze to się idzie tutaj. A w dzisiejszym meczu już wygraliśmy, widzowie. Z hat-trickiem jeszcze na koncie, no. E, e, rzut wolny. Rzut wolny dla nas. Superancko. Superancko. Patrzcie, widzowie. Nie no, widzowie, G G. Czy on już ma hat-tricka, widzowie? Chyba hat-trick. Raz, dwa, trzy, hat-trick. Ma hat-tricka, dwa hat-tricki w jednym meczu. Okej. Tak też można, dwa hat-tricki w jednym meczu. Robią wielkie wrażenie. Dobra. Tutaj lecą. Ale ładne, ale ładne zagranie. Ty, ty, dawaj teraz dośrodkowanie i dawaj. Brawo. Wow. Ale akcja. Widzowie, ale akcja. Naprawdę ładna ta akcja była. Za tą akcję zostawcie łapkę do góry ze suwem, proszę was, widzowie. O, co jest? O, nie wiem, coś... Jakbyśmy flesze czy coś takiego zostali. Nie wiem, dziwny lag. O, wygrana, jest widzowie! siedem zero wygrana. Let's go. Nawet nie spojrzałem, a to już koniec meczu. siedem do zera. G G. Jutro też gramy o dwudziestej drugiej dwadzieścia jeden. Także o tej dwudziestej drugiej dwadzieścia jeden dla was nagram. Teraz wam grafik pokażę. Tutaj przegraliśmy, przegraliśmy, remis, wygraliśmy, przegraliśmy, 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 przegraliśmy i przegraliśmy. Także widzimy się już jutro. Dla was to szybko, dla, będzie dla mnie tak niezbyt. Także widzimy się jutro o dwudziestej drugiej dwadzieścia jeden. Dobra, witam was widzowie. Na drugiej części będzie cztery, czyli mamy dzisiaj z tym dwa na cztery.
I będziemy kolejny meczek. Wygraliśmy wczoraj siedem zero. Jutro też będzie meczyk ten. Też jutro będzie. Także zaraz lecimy z meczem. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Startuj! Lecimy, widzowie. Oho, co jest? Halo? Oho, mecz. Mecz coś nam troszkę przez chwilę zlagowało, ale już wszystko ok jest. Lecimy. Pacemaker F C. O, my rozpoczynamy dzisiaj, także lecimy. Że trzeba tak samo ich zrobić jak, yy, jak wczoraj. O, dobrze, super. Tak, strzelaj. Brawo, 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 brawo. Już w drugiej minucie wychodzimy na prowadzenie jeden zero. Let's go, widzowie! Lecimy. Nas niestety zero osób ogląda i zero głosu. No, nie, u przeciwników zero osób i zero głosu. Nas piętnaście procent i zero osób ogląda. E, V, V dla nas, rzut wolny. Dobra. Że co? Znowu, widzowie, próbujemy ich pokonać. Może być fajny mecz znowu. Tamty był trochę fajny. A tutaj no też spróbujemy oczywiście hat-tricka. A, dzisiaj na takiej sobie zagramy kamerze, zapomniałem. Ale dzisiaj na sobie na takiej zagramy. I sprawdzimy, jak to jest dzisiaj na takiej. Jutro będzie na takiej. A dzi-, i na kolejny dzień będzie taka. My jesteśmy w czerwonych. Gdyby ktoś pytał, my w czerwonych. Także lecimy. No, panowie, trzeba im odebrać. Brawo, brawo. Ci widzowie, my to przepotężni mamy obronę i bramkarza dobrego. I napastników dobrych. No, leć, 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 leć. Do środku. Super źle. Ajajaj. Armatę jakąś mają, a my mamy wilka. O, rzut wolny dla przeciwników niestety. Ajajaj. No, panowie, trzeba im odebrać, żeby nie mogli nam strzelić bramki. Dobra, dwudziesta druga minuta teraz właśnie wybiła. No, superancko. Aj, źle, źle, źle. No dzisiaj nie wiem, czy nam się uda. Spróbujemy, żeby oni chociaż hat-tricka nas się strzelili. Ale to może być trochę ciężko. O, dzisiaj oni trochę mają więcej podań, ale zero y, celnych tych strzałów. Także trzeba im jakoś dobrze od-, odebrać, dobrze wysunąć jednego zawodnika naszego i później dośrodkować bramka, bo teraz to oni sobie na, na sklepią. Widzowie zmienia. O, jak widzicie, tak o.
Brawo. Właśnie o takie coś mi chodziło. Superancko. Tylko teraz głupio nie strać. O, dobrze, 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 dobrze. Dośrodkuj. Brawo, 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 brawo. Bell. Trafia w ramkę dla nas, nas dwa zero. Let's go. Że przeciwnicy od środka. My czerwoni, oni niebiescy. Let's go, widzowie. trzydziesta ósma minuta, dwa zero. Także superancko. No, mówiłem wam, widzowie, że my mamy przepotężny skład. Dobra, o, tutaj jak widzicie, my mieliśmy trzy, oni zero. E, nie wiem, czy kogoś by tu zmienić, czy nie. Nie, dobra, na razie nic nie będę zmieniał. Jak wygrywamy, to na razie zmian żadnych nie trzeba. O, o, no. Ajajaj. Tam jeszcze trochę podejść. Wtedy byłoby dobrze. Mógłby strzelić tam brameczkę, ale niestety tak nie zrobił. O, rozpocznij drugą połowę. Już druga połowa, aż widzowie. dwa zero. Nawet nie zauważyłem znowu, jak to szybko poleciało i już koniec pierwszej połowy było. O, brawo. Brawo, brawo, brawo. No, dawaj. Superancko. Brawo, brawo, brawo. Let's go, widzowie. Let's go, widzowie. trzy zero. Let's go. Może nam się uda znowu pięć. Nie, tam wygraliśmy siedem. O, lecimy, lecimy. Ajajaj, blisko. Rzut od bramki, ale blisko było, także szapoba. Także superancko. No, halu. Trzeba im odebrać. Nie pozwólcie im. O, superancko. Dawaj, rozpędzaj się sam, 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 sam. Ajajaj. Mógł trochę jeszcze troszeczkę bliżej podejść, ale dobra. Nieważne to. Najważniejsze jest to, że wygrywamy trzy zero właśnie. Dobra. Jakby co, to piszę, czy lepsza taka kamera jest? Czy ta druga kamera lepsza? Czy ta lepsza? Czy ta? My dzisiaj sobie na tej polecimy, jak to już wiecie. Oho. Panowie, proszę do nich podejść. Nas jest w jednym miejscu za dużo. Także nie, trochę niedobrze chyba. Ale nie wiem, nie wiem, oczywiście. No, halo, trzeba im odebrać. O, nie to, nie to, tylko tutaj wezmę. Zrobimy sobie zmiany. Dobra, wiem, że trochę słabszy jest, ale żeby nam trochę też odpoczął, a nie, że ciągle tylko jedni, jedni nam grają. Super. O, Sané wyprzedzony. Tutaj, let's go. cztery zero. My już zmianę też zrobiliśmy. Na tą ostatnią zmian, na tą ostatnią po, yy, połowę. Czy mamy hat-tricka? Mamy hat-tricka z zawodnikiem innym. Znaczy nie, on wczoraj też tam strzelił hat-tricka. Także wypuść.
No dobrze, to nie wiem, czy trochę nie za późno, ale dobra. Dobra, niestety nam się rożnego. Lecimy, lecimy. Z bramką? Nie. Brameczka, let's go. Nie mogłem przez chwileczkę coś nagrać. Chwileczkę musiałem przerwać, nie mogłem coś, na, coś nagrać. Mieliśmy rożne, ale oni szybciej odebrali. Ale teraz brameczkę za to zdobyliśmy. Jest pięć do zera. Także superancko. Mówiłem wam, widzowie. O, no wypuść, wypuść go, wypuść. Ajajaj. Rzut od bramki, ale bardzo blisko było. Ale niestety nas gry wywaliło. Ale jak widzicie, wygraliśmy pięć zero. sześć, sześć strzałów, a mamy pięć bramek, także superancko. O, trzy bramki on nam zdobył. Tutaj jedną. On jedną. Także superancko. Jeśli... Dobra. Także widzimy się jutro o dziewiętnastej dziewiętnaście.